Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie w vlogu by Ala. Idziemy do studia zrobić sobie parę fotek. Chodźcie ze mną. Dobra, ogólnie <laughs> nie wiedziałam, jakie stylówki mam wziąć, więc stwierdziłam, że wezmę to wszystko ze sobą, co myślę, że może wyglądać spoko. I wzięłam walizkę. Chcę na pewno zrobić e, fajne fotki, takie party fotki. E, a resztę to zobaczymy na spontanie. No. Widzę się tam z Kinią i z Przemem, który powiedział, że nam porobi trochę zdjęć, więc see you! Jesteśmy już na miejscu, czekam teraz tylko na Kinię i na Przema. I zaraz wchodzimy do góry pocykać parę fotek. Właśnie dzisiaj w tym momencie wleciało info, że wydałam nutkę. Ogólnie dla mnie to jest huge info, bo to było moje marzenie od mega dawna i bardzo długo się do tego zbierałam i ogólnie jestem mega happy i nie mogę się doczekać, aż już wyjdzie i jakie są wasze odczucia co do niej. Czekam na Kinię, gdzie ona jest, spóźniają się wszyscy. Ja się spóźniłam, ale reszta też się spóźniła, więc jakby jestem punktualnie. Okej. O! <laughs> Idzie gwiazda! <laughs> A pani na wakacje jedzie?
Melduję się na posterunku.
<laughs> My idziemy tylko do studia zrobić foty. <laughs> We are crazy. Sam Kinia, przywitaj się z vlogiem.
Cześć, witam was, kochani, serdecznie. Dzisiaj jestem troszeczkę niewyjściowa, wczoraj za mordę pojechała. Ale idziemy na zdjęcia.
<laughs> Kocham. Kiniunia już w outficie. Zaraz cykamy focie.
No nie wiem, czy nam pykło.
Hihi.
Włączyć lampę błyskową, mam całe urządzenie. Teraz tutaj od dołu.
Jesteśmy właśnie po sesji zdjęciowej w studiu i od razu wam stwierdzam, i to jest, zrobiłam to, żebyście wy nie musieli, nie wynajmujcie studia na jedną godzinę, bo to naprawdę jest mało, zwłaszcza jeśli robicie z lampami i aparatem, bo <laughs> tyle, ile było ustawienia, to nam zajęło więcej czasu niż same cykanie fotek, ale myślę, że wyjdą fajne i będzie sesja zdjęciowa do teledysku, ogólnie się mega jaram, nie, fajnie będzie. Ogólnie ostatnio moje e, ulubione stwierdzenie to jest mega się jaram, jak już zauważyliście. Rozkład jazdy na dziś to idziemy zaraz do domu się szykować, znaczy szykować, zjeść, ogarnąć. Idę na Not So Festa. To jest ogólnie taki event, gdzie e, tam są różni raperzy, tacy bardziej undergroundowi. Tam, ale nie tylko. Tam też są takie rap battle, że jakby śpiewają takie no bitwy, wiecie, freestyle i tak samo dance battle, więc tak tańczą i freestyle, i ogólnie mega się jaram. I w sumie się zastanawiam, jak to wyjdzie wszystko, ale myślę, że będzie fajnie. No a wieczorem idę, znaczy wieczorem, po po prostu imprezie. E, idziemy na miasto z moimi znajomymi, bo mój kolega ma urodzinki i idziemy świętować. No więc ogólnie aktywny dzień dzisiejszy się zapowiada. Wracam teraz do domu montować. Jest fajnie, serio, jest fajnie. Jeszcze taka fajna pogoda.
Moi drodzy, jesteśmy właśnie na Not So Festie, w końcu dotarliśmy. Tutaj są jakieś chore beatboxowe bitwy i to jest mega kozak. Czekają nas jeszcze freestyle, dance'ory i koncercik. Tak szczerze, mega się jaram. Jestem pierwsza raz w tym evencie and I'm so hyped, serio, jest super. No. Stay tuned, zaraz będzie więcej. Ze mną jest tu Rysiu. No i Idziemy się, idziemy vibe'ować pod scenę.
Lecimy!
Jesteśmy na bitwie beatboxu. Szczerze nie wiedziałam, że ja tego potrzebuję w życiu, nie? Trzech goście. Teraz wielki finał!
Lecimy!
Go check the transition since it's a demolition.
Za mocne.
To jest przesada!
Nie wiedziałem, że ja potrzebuję bitwy freestyle'owej w swoim życiu, naprawdę. Musimy częściej chodzić na to, naprawdę.
Kraków, zróbcie hałas dla tej bitwy! A więc lecimy! Werdykt na trzy, dwa, jeden! Żaków!
Moi drodzy, jesteśmy właśnie po bitwach freestyle'owych i teraz tutaj są w ogóle dziarki, jumpsy i lecimy jeszcze zobaczyć co jeszcze.
Zobaczymy, co będzie. No tak, wszystkie dziary później robili mi znajomi. Pozdrawiam serdecznie Tosia, Tosia, pozdrawiam cię serdecznie. Tą dziarę robiłem tylko w Krakowie, a wszystkie inne mam w sumie y, od znajomych i takich po prostu mniejszych y, tatuatorów. Więc zobaczymy, może coś fajnego, bo zobaczcie wzorki, jakie są zajebiste.
Napisałem każdy murze, myślę o początkach i mojej pierwszej nucie, znacznie częściej o tych wersach, które rzucę za...
Bitwy freestyle!
Raz, raz, raz! To jest temat tej eliminacji. I trzydzieści sekund, lecimy z tym, aby wszyscy łapki w górę!
Moi drodzy, daruję wam tego i sobie, ile musiałabym wypikać, ale ogólnie sam freestyle mega zajawka, mega śmieszny i polecam. <laughs>
Ona chyba sama nie wie, gdzie trafiła!
Niebieskie oczy wasze dziewczyny za to mnie kochają ją.
Właśnie się dowiedziałam, jest
Dobra, ej!
Jak to policjant potrzebuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co ja robię, prawie sobie przecież ja nie chcę. Jak to policjant potrzebuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest
Moi drodzy, ja już lecę na urodzinki do ziomka. Tutaj z ekipą, mam nadzieję, że się potem łapiemy i było
Lecimy!
Dzień dobry, moi kochani, witam w środzie. Dobra, źle to brzmi. Ogólnie w niedzielę stwierdziłam, że posprzątam sobie rzeczy w szafce, ponieważ tam dosłownie się już wysypywały te rzeczy, ta szafka się już rozwaliła. No i stwierdziłam, że ja potrzebuję motywacji. Wiecie, co zrobiłam? Wywaliłam wszystko z tej szafki. I to było w niedzielę. Dzisiaj jest środa. Patrzcie, jak to wygląda. Ogólnie nie zmotywowało mnie to wcale, ale nie no, przyjdzie weekend, no posprzątam. A jeszcze z innej rzeczy to nagrywałam dzisiaj współpracę. Mega się ogólnie cieszę, jaram, bo to są moje, wiecie, pierwsze takie współprace. Chcę, żeby wszystko było dopięte na ostatni guzik. No i co? No zobaczymy. Wydaje mi się, że spoko wyszło. W sobotę jeszcze jadę na kontynuację tej współpracy. No w sumie jak wychodzi ten vlog, to już jest to u mnie na TikToku, więc zapraszam bardzo serdecznie. Możecie zostawić lajka albo komentarz. Chcę w końcu ogarnąć swój przedpokój. Bo wiecie, jakby teoretycznie remont już powiedzmy jest done tego przedpokoju, ale brakuje jeszcze pewnych kilku rzeczy. Między innymi brakuje tutaj lustra. Jest tak pusto, no widzicie. Nie patrzymy na to mleko, na tę <laughs> siatkę. Tutaj ma być lustro, nie? Takie fajne, duże, okrągłe. Nie ma jeszcze puszek. O, miałam je pomalować. No może dzisiaj je pomaluję. O, tam jeszcze też jednej nie ma. No i są takie, wiecie, takie po prostu duperele, gdzie y, nie chce mi się ich robić. Tu na przykład jeszcze nie ma, nie wiem, czy to widać, tu nie widać, czekajcie. Dzwonka jeszcze nie ma, wystaje taki mały drucik. Tutaj też będzie dywan i w sumie ten dywan jest mega fajny, pokażę go wam. Teraz chodzimy do zakazanego miejsca, bo tu jest taki burdel, że ja nikogo tu nie wpuszczam, serio. Ale pokażę wam ten dywan, jak on wygląda. Śliczny jest ten dywan i w ogóle y, ja go chyba znalazłam. On tu był. <laughs> On tu po prostu był. Wiele rzeczy znajduję tak po prostu w tym domu i sporo osób się mnie pyta, albo na przykład o ubrania, że Jezu, gdzie ja to kupiłam, skąd ja to znalazłam i tak dalej, a ja takie, I don't know, jakby to po prostu to było. Więc ja chyba po prostu położę ten dywan tu i, i będzie, no i żeby się tak po prostu ładniej było. No, wydaje mi się, że tak to zrobię, a w piątek pojadę do Ikei i chyba nie ma kto mi zamontować tego lustra i będę go sama próbowała <laughs> zamontować. No to będzie ciekawe zjawisko na pewno. I teraz jak tak patrzę, a mnie denerwują te puszki. Raz, dwa, trzy, nie, dramat, dramat, ludzie, dramat. A update łazienki jest taki, że w końcu mam szafkę, której nie widać, bo prześwietla. <laughs> I na niej będzie taki ładny kwiatek, który będzie miał takie liście. To jeszcze trochę, bo muszę znaleźć jakiegoś fajnego kwiatka, który mi nie zdechnie, bo patrzcie, co się stało z moim kwiatkiem, który miałam, miałam go w ogóle ogólnie podlewać. Taki był cel tego kwiatka. I nie wiem, co się z nim stało. Może mamy tutaj jakichś znawców kwiatów, bo jakby on jest taki dwuczłonowy. Jedna super wszystko fajnie git, a ten to nie wiem, za bardzo poczuł jesień i jest taki biedny. Ja nawet nie wiem, jak ja to mam ogarnąć. Boję się tylko, żeby ten zdrowy nie zachorował, ale nie, no może być git. Moi drodzy, dzisiejszy update complete. Idę zaraz na trening z dzieciakami. I w sumie to tyle. <laughs> No, buźka!